Witamy w redakcji prawy kropka p l, T V prawy kropka p l, pana posła Tomasza Kaczmarka, który był również gościem miesiąca w mojej rodzinie. Bardzo się cieszymy, że pan poseł zaszczycił nas swoją obecnością. Panie pośle, na początku chciałbym zadać pytanie nawiązujące do pracy w C B A, bo z tego jest pan najbardziej znany. Funkcjonuje pan w takim obiegu medialnym jako osoba, jako taki jak gdyby wampir atakujący osoby, coś jako osoba, która w jakiś sposób niegodziwie, niegodzi-, dopuszczała się do niegodziwych praktyk, żeby śledzić różnego rodzaju afery. Jak to jest w standardach w świecie? Czy jest, są dopuszczalne takie metody?
Proszę księdza, przede wszystkim chciałem podziękować za zaproszenie i możliwość wzięcia udziału w tej rozmowie oraz udzielenia wywiadu na łamach miesięcznika Moja Rodzina. Wracając do pytania, Szanowni Państwo, operacje specjalne, tą metodę pracy operacyjnej wykorzystują służby na całym świecie. Jest to najlepsza metoda po to, aby móc zdobyć materiał dowodowy, aby te osoby, które działają niezgodnie z prawem, dopuszczają się najcięższych przestępstw, morderstw, handlu narkotykami czy łapówkarstwa. Jest to metoda, która pozwala y, najskuteczniej tego y, rodzaju przestępczość y, ścigać. Oczywiście mainstreamowe media, mam tutaj na myśli T V N czy Gazetę Wyborczą, to one właśnie nadały ten ton debaty, przedstawiając mnie jako osobę, funkcjonariusza Centralnego Biura Antykorupcyjnego, który postępował w sposób niegodny. Oczywiście jest to kłamstwo i nieprawda. Ja przez większość swojego życia sumiennie podchodziłem do swoich zadań jako zarówno funkcjonariusz policji, jak i funkcjonariusz Centralnego Biura Antykorupcyjnego, gdzie ścigałem różnego rodzaju przez przestępców. Rozumiem, że postawa dziennikarzy T V N u i Gazety Wyborczej, w, wskutek której przedstawiali moją postać w krzywym zwierciadle, oczerniali moją pracę, oczerniali pracę Centralnego Biura Antykorupcyjnego pod kierownictwem pana Mariusza Kamińskiego, miała na celu przede wszy-, przede wszystkim wybielenie tych osób, z którymi się zetknęliśmy po tej drugiej stronie, my jako funkcjonariusze.
Zresztą No, sąd wykazał, że chociażby pani Sawicka czy burmistrz Helu, że byli winni przestępstwa.
Oczywiście. Tutaj akurat należy podkreślić, że organy państwa, zarówno sąd, prokuratura, jak i Centralne Biuro Antykorupcyjne stanęło na wysokości zadania, a sam sąd nie dał się zwieść łzom przestępcy, odniósł się do rzetelnie zebranego materiału dowodowego i należy podkreślić, że sąd wykluczył jakiekolwiek możliwości łamania prawa ze strony funkcjonariuszy C B A, czyli również z mojej strony powiedział w uzasadnieniu, sąd mówił w uzasadnieniu, że nie doszło do jakiegokolwiek przekroczenia granic bariery cielesnej, a funkcjonariusze działali zgodnie, zgodnie z, z obowiązującym prawem. To dziś była posłanka Platformy Obywatelskiej, pani Sawicka, usłyszała wyrok za swoje niezgodne z prawem postępowanie. Oczywiście jest to wyrok jeszcze nieprawomocny. Jej obrońcy odwołali się do sądu apelacyjnego. Z uwagi na fakt, że znam całość tego materiału dowodowego, jestem przekonany, że sąd apelacyjny również stanie na wysokości zadania.
Panie pośle, chciałem zapytać, czy nadal C B A wychwytuje różnego rodzaju afery, które są, wiemy, że są, tak jak w każdym kraju, również, również w naszym kraju. Jak pan sądzi?
W mojej ocenie dziś C B A ma związane ręce i wykonuje tylko takie działania pozorne. Śmieszą mnie wypowiedzi rzecznika Centralnego Biura Antykorupcyjnego, kiedy odnosząc się do taśmy P S L-u mówi on o tym, że wcześniej C B A posiadało na ten temat jakieś informacje. No to jeżeli posiadało informacje, to należy zadać pytanie, dlaczego nie wszczęło w tym zakresie żadnych działań. Dziennikarze musieli to biuro wyręczyć i podjąć kroki w tym kierunku, aby nadać ton tej aferze, aby opinia publiczna mogła się o tych nieprawidłowościach dowiedzieć. Oczywiście ja zastanawiam się, czy nie podjąć w tej konkretnej sprawie kroków prawnych i nie złożyć oficjalnego zawiadomienia do prokuratury w związku z zaniechaniem swoich ustawowych obowiązków przez Centralne Biuro Antykorupcyjne, ale to jeżeli takie decyzje podejmę, to, to na pewno Państwa poinformuję w najbliższym czasie.
No, y, czyli można powiedzieć, że C B A jest upolitycznione, bo jeżeli tak jest, no to wtedy żadna afera nie wyjdzie na, na jaw.
Proszę księdza, w, w momencie, kiedy mieliśmy do czynienia z tym cyrkiem, z tym spektaklem medialnym, jaki zaserwowała nam pani Sawicka, organizując konferencję w Sejmie, wtedy Platforma Obywatelska głośno mówiła o tym, że C B A było upolitycznione. Nic bardziej mylnego i większych bzdur naprawdę nie słyszałem, ponieważ to właśnie pod kierownictwem C B A Pod kierownictwem pana Mariusza Kamińskiego C B A dokonało zatrzymania byłego ministra sportu, pana Lipca, który, przypomnijmy, był ministrem za czasów rządów pana Jarosława Kaczyńskiego. Dziś tego typu działań ze strony obecnego C B A pod kierownictwem pana Wojtunika nie widzimy. W mojej ocenie dziś ta służba jest właśnie upolityczniona i sterowana przez Platformę Obywatelską.
Panie pośle, przejdźmy do spraw bardziej politycznych. Jest pan obecnie posłem Prawa i Sprawiedliwości. Co pan sądzi o obecnej koalicji rządzącej, o ustawach? Czy dobre ustawy wprowadzają? Chociażby ostatnia ustawa związana ze zgromadzeniami, z organizowaniem zgromadzeń. Proszę coś o tym powiedzieć.
Szanowni Państwo, to przede wszystkim odnosząc się do koalicji rządowej, należy podkreślić, że no, ci ludzie traktują się w pewnym sensie jak jedna wielka rodzina, tylko że ojcem chrzestnym tej rodziny jest Donald Tusk. Tu taka metafora do znanych seriali kryminalnych Ojciec Chrzestny. W ten sposób ci ludzie właśnie funkcjonują. Dziś Donald Tusk nie może zrzucać odpowiedzialności związanej z, z nieprawidłowościami w Agencji Rynku Rolnego czy spółki zależnej od Skarbu Państwa Elewarr tylko w, w kierunku przedstawicieli Polskiego Stronnictwa Ludowego. On również jest odpowiedzialny za te nieprawidłowości, jakie tam miały miejsce, ponieważ sprawuje on swego rodzaju nadzór. To on jest przewodniczącym Rady Ministrów i ci ministrowie podlegają bezpośrednio jemu. Także te wszystkie e, nieprawidłowości, z którymi dzisiaj mamy e, możliwość się zapoznać, tak naprawdę są wynikiem nieudolności Donalda Tuska i, i jego ekipy. Odnosząc się e, do bieżących prac, e, jakie odbywają się w Sejmie, no należy przede wszystkim podkreślić e, tą niedobrą sytuację, kiedy w życie wchodzi ustawa emerytalna, zarówno ta ustawa emerytalna powszechna, która wydłuża wiek do sześćdziesięciu siedmiu lat, ale również ustawa o zaopatrzeniu emerytalnym dla służb mundurowych. Podczas swoich spotkań, gdzie spotykam się z, wyborcza, z wyborcami w terenie, zarówno w moim okręgu wyborczym świętokrzyskim, czy w całej Polsce, wielokrotnie podejmuję tą dyskusję związaną ze zmianą ustawy o zaopatrzeniu emerytalnym dla służb mundurowych, ponieważ jest to ogromnie szkodliwe, wpływa to, a przede wszystkim zmniejsza bezpieczeństwo naszego państwa. Poprzez tą zmianę, poprzez tego typu prawne Niewłaściwe prawne rozwiązania polskie służby są świadomie rozmontowywane.
Panie pośle, przejdźmy do spraw rodziny, ponieważ jesteśmy tutaj między innymi czasopismem Moja Rodzina, czy portal prawy kropka p l jest związany z wartościami. Tutaj w czasie wywiadu w gazecie wspominał pan o tym, o rodzinie, o swojej. Co panu daje rodzina w życiu osobistym, osobistym, politycznym, społecznym?
Proszę księdza, przede wszystkim należy tu podnieść ogromny aspekt wsparcia. Gdyby nie moi bliscy, gdyby nie e, tak e, głębokie relacje pomiędzy nami i miłość, jaka w naszej rodzinie funkcjonuje, nie mógłbym e, przede wszystkim tak bardzo angażować się wcześniej w pracę agenta pod przykryciem zarówno Centralnego Biura Śledczego, jak i Centralnego Biura Antykorupcyjnego, a dziś nie miałbym tyle siły, aby y, angażować się w pracę parlamentarzysty Klubu Prawa i Sprawiedliwości i by y, cały czas y, niezłomnie i odważnie walczyć z patologiami w życiu publicznym.
Wiem, że jest pan osobą wierzącą. Proszę też powiedzieć e, właśnie, co wiara daje panu, pańskiej rodzinie.
Proszę księdza, szanowni państwo, gdyby nie ta wiara, to nie byłbym tak silnie przekonany do tego, żeby ze złem walczyć. Ja wielokrotnie z tym złem się stykałem, spotykałem w swojej służbie ojczyźnie i dziś, służąc dalej ojczyźnie jako parlamentarzysta, nie daję się właśnie temu złu omamić, tylko stoję na straży praworządności.
E, chciałbym państwu powiedzieć, że mm, e, w sobotę najbliższą, pierwszą sobotę między innymi sierpnia, tak jak w każdą pierwszą sobotę miesiąca na Jasnej Górze mamy mszę święte w obronie życia, rodziny i narodu. Tak ważne trzy zagadnienia. Życie, rodzina i naród. Tak jak już pan poseł wspomniał, rodzina daje siły i też zaprosiliśmy pana posła, żeby przeczytał lekcję w czasie mszy świętej przed obrazem Matki Bożej Jasnogórskiej. Tam chcemy prosić o cud dla narodu, dla rodziny i dla życia.
Proszę księdza, dla mnie to ogromny zaszczyt i ogromne wyróżnienie móc wziąć udział w tej mszy.
I mam nadzieję, że, że po tym będzie możliwość spotkania się z panem.
Oczywiście.
To zapraszamy państwa na spotkanie na jedenastą w sobotę, pierwszą sobotę sierpnia i później po mszy świętej w kaplicy różańcowej na spotkanie z panem posłem. Dziękuję bardzo, panie pośle.
Bardzo dziękuję.